Witam Was serdecznie. Powstało w iPhone'ie, w iOS, już nie wiem od jakiego czasu, może Wy już to macie dłużej, ale ja dopiero to zwróciłem na to uwagę, ładowanie optymalne. Tylko że w 11 nie widziałem, aktualizuję ją i jeszcze tego nie mam. Nie wiem, czy to już koniec mam tam wsparcia. I możecie, jak ładujecie w nocy, czy gdzieś, załączyć limit do 100, do 95, do 90, 85. I pozdrawiam wszystkich moich znajomych, Józka, Pawła, w sumie dwóch Józków, którzy już dawno to wiedzieli, że wszystkie baterie, tak jak w aucie albo w telefonach, powinny do 80% być ładowane. Większość ludzi, o, to już jest automatyczne, wbudowane, ale jak widać jednak nie. I od jakiegoś czasu właśnie to stosuję i powyżej 80% mi nie ładuje, co zapewni więcej ilości ładowań, bo baterie nie lubią poniżej 20% i powyżej 80% być naładowane. Dlatego wtedy ta bateria Wam więcej ilości ładowań wytrzyma. I tak samo jak macie, gdzie tu widać procenty, maksymalna pojemność już tylko 92 razy 422, 420 cykli. Zobaczę to też z tym starszym iPhone'em, jak to wygląda, jak się zaktualizuje. Ale mam jeszcze do Was jedno ważne pytanie. Jest taka funkcja, która już od jakiegoś iOS-a weszła, czyli jak słuchacie aktywnie muzyki, to powinien Wam wibrować. Nie wiem, czy to działa przez słuchawki. Na filmikach widziałem, że normalnie słuchają muzyki i telefon im wibruje. Za Chiny mi to nie działa, sprawdzałem, że ta cała hypoteka, bo jak to tam się nazywa, że Wam to pokażę, wchodzicie tu w opcję i macie dźwięki haptyka, no to telefon mi wibruje do jakichś sygnałów. I mam, że na wszystko, pokażę na pasku statusu, że na wszystko powinno działać, ale za Chiny to nie funkcjonuje. Chyba że jest gdzieś jeszcze jakieś ustawienie tego. Czucie klawiatury. Aha, dobra, to może to. Tego nie miałem. To sprawdźmy. Jest tu ustawione. Włączymy muzykę.
Nad wody spokojne prowadzi mnie. Na niwach zielonych pasie mnie. Nad wody spokojne prowadzi mnie.
Nie działa. Dobra, to trzymajcie się, pozdrawiam. I czy ten na Androidzie też już dawno macie coś takiego w telefonach, że możecie ustawić, z ciekawości pytam, te limity ładowania? Czy iOS znowu zaspał i my to mamy na końcu? Miłych świąt Wam życzę.